Gdzie warto wybrać się na śniadanie we Wrocławiu? Przystań i Marina to miejsce na smaczne rozpoczęcie dnia. W ramach Breakfast Week proponują dwa zestawy. Croque monsieur, szarpane żebro wołowe, pieczywo na zakwasie, beszamel, czarna trufla, ser gruyère, piklowane grzybki i mini sałatka. Oraz placuszki z dyni z jarmużem, piklami i mini sałatką w czterech odsłonach, z kwaśną śmietaną, z marynowanym łososiem, z serami ślubowskimi. Do tego kawa na roślinnym mleku. Wszystko pięknie podane i wyjątkowo smakowite. Do tego piękny widok na Uniwersytet Wrocławski i rzekę Odrę. To danie wpisuje się jakościowo w posiadaną przez Marinę gwiazdkę Michelin. Polecamy!